Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w centrum kantonu, idziemy z Emilem z Pozdro z K R L D do restauracji sieciówki prowadzonej przez Koreę Północną, jakieś biuro Korei Północnej tutaj w kantonie. W restauracji serwującej dania z Korei Północnej, też azjatyckie, jakieś tam sushi i inne sprawy. No ale zawsze coś innego. Jesteśmy z Emilem z Pozdro z K R L D. O. 这种是韩国的，还是不是朝鲜的？
Soju.
我们要朝鲜的。
A, Hangu, dobra. To jest soju, koreańska wódka ryżowa.
哦，一瓶多少钱？三十块。三十五。它有 多少度？
To jest makgeolli, to jest sfermentowany ryż. I to nieźle wali w banie.
No dawaj, to pijemy to. No. 我们要一瓶这一。
Płyn, płyn.
不要，我要一瓶这种。
Jeszcze trochę zamówmy do jedzenia.
Nie wiem, ile to ma procent.
Kimchi został.
O, weź jakieś kimchi.
A kimchi, kimchi, kimchi.
siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Ty, to jest sześć procent alkoholu.
No tak, lepsza jest, tam mocniejsza jest tamta druga.
To zmieniamy. Butelkę, no bo tamta nie dość, że plastikowa i sześć procent, czyli to takie piwo. Tu mamy, tu mamy jakiś tam napój. Emil będzie wiedział, co to jest, koreański. E, ale to już z Korei Południowej raczej chyba, tak?
Tak, jest z Korei Południowej.
No dobra, ale koreański, nie? siedemnaście i pół procent. No.
Zaczynamy w takim razie od y, koreańskiej wódki soju. To jest wódka ryżowa, ma około dwadzieścia procent, zaraz zobaczymy.
siedemnaście i pół.
siedemnaście i pół. Mamy takie gustowne plastikowe kubeczki, to widać jest bardzo wysokiej jakości lokal i trunek. E, polewamy.
Nieważne.
Ważne, że klepała.
<laughs> Ważne, żeby w łeb waliło.
Bardzo proszę. Tu mamy trochę kimchi na zagrychę. To nie wiem, co to jest.
Dobra, to mała przerwa, a później update.
Może w innym mieście się znajdzie.
I tutaj e, już Emil mówi północno-koreańskie. Weź, Emil, opowiedz coś o tym jedzeniu.
To jest makaron na zimno po pjongjańsku, jedno z najbardziej znanych dań w Korei Północnej. Oczywiście są różne sposoby przygotowywania tej, tej zupy z makaronem. To jest makaron gryczany, jest taki czarny. Do tego jest zupka, taki wywar jest z różnych rodzajów mięsa. Tutaj jeszcze widzę kiełbasę, to trochę gdzieś spotykane. Ogóreczek jest, jest jajeczko, jest pomidor.
No i dobra, próbujemy.
To trzeba najpierw pomieszać ładnie.
No i jednak zdecydowaliśmy się jeszcze spróbować ten napój e, słabszy. E, Makgeolli, tak?
Jest makgeolli.
No tak brzmi jakby kola, ale to chyba nie ma nic wspólnego.
To nie ma nic wspólnego z kolą, jest to sfermentowany ryż.
Tak jest. sześć procent. No i już zakończyliśmy naszą e, kolację w tej restauracji e, północno-koreańskiej i wracamy do nas na dzielnicę, na nasze. Jeszcze może sobie gdzieś zajdziemy.